Ja wam też coś powiem. Gdyby każdy co drugi Polak był taki jak wy, to prześcigamy naszego starszego brata w socjalizmie w 15 lat.
Nie. Nie.
No jak nie, Siwek, no jak nie. Wiecie, ja czuję tak, że pchniemy was na jakiś kurs ideologiczny. Co, Siwek? No, no. No to.
Błękitna flaga z 12 złotymi gwiazdami symbolizującymi 12 pokoleń Izraela. Nie jesteśmy w stanie zniwelować skutków propagandy socjalistycznej albo etatystycznej, jakiej społeczeństwo polskie jest poddawane nieustannie z różnych źródeł. Margaret Thatcher powiedziała, że Unia Europejska jest instrumentem niemieckiej hegemonii w Europie.
I tak naprawdę trzeba sobie uświadomić to, że jesteśmy oszukiwani.
Kolejne rządy zastawiają dochody obywateli na kilkadziesiąt lat, może nawet na 100 lat naprzód. Nam się wydaje, że jesteśmy suwerenami, a tymczasem każdy włos na naszej głowie jest policzony, a nawet sprzedany.
Mam rozumieć, że nie chcesz współpracować z władzą ludową.
My uważamy, że czas najwyższy, żeby to zmienić, ale nie zmienić Platformę na PiS, ministra Rostowskiego na Balcerowicza, tylko chodzi o zmianę myślenia. O zmianę myślenia o budżecie w taki sposób, żeby ten budżet wreszcie zupełnie nie zajmował się tymi sferami, którymi się dziś zajmuje. My chcemy, żeby pieniądze poszły do kieszeni ludzi, a nie do budżetu. My chcemy, żeby politycy mieli dużo mniejsze możliwości bawienia się naszymi pieniędzmi i do tego będziemy dążyć.
A ma pan pewność, że to się nie powtórzy, ten czas błędów?
U nas?
Tak, u nas.
Jaką pewność? U nas jest teraz taki moment. No przecież widzisz, że wszystko się rozpada. Oni są bezsilni ci ludzie, którzy rządzą. Te struktury muszą pęknąć. To jest tylko kwestia czasu.
Podchodzi, idzie tam na Aleje Ujazdowskie pod kancelarię premiera i krzyczy złodzieje, złodzieje, prawda? Nawet kiedyś była demonstracja policjantów i ci policjanci też wykrzykiwali złodzieje, złodzieje. W każdym normalnym kraju policjant jak widzi złodzieja, to go łapie.
Ale żaden ani drgnął. To znaczy, że skądś wiedzą, że tych złodziei łapać im nie wolno.
Get your money out of the Eurozone before they come for you. And how ironic to see the Russian Prime Minister, Dmitry Medvedev, compare your actions and say, I can only compare it to some of the decisions taken by the Soviet authorities. And then we have a new German proposal that says that actually what we ought to do is confiscate some of the value of people's properties in the southern Mediterranean Eurozone states. This European Union is the new communism. It is power without limits. It is creating a tide of human misery. This Parliament has the ability to hold the Commission to account.
Ktoś będzie musiał to podnieść. To. Ty czy ja, no ktoś musi być. Przecież nie można im zostawić tego kraju.
Państwo widzą, co to jest demokracja. Rządy ludzi, którzy się nie znają na niczym i decydują o wszystkim. Tak być nie może. Trzeba odebrać politykom prawo decydowania o nas.